You know why you're here, Evie Hammond.
Wiesz, dlaczego tu jesteś, Evie Hammond.
You have been formally charged with conspiracy to commit treason, terrorism, and sedition, the penalty for which is death by firing squad.
Jesteś oskarżona o zdradę stanu, terroryzm i akcję wywrotową. Za co karą jest rozstrzelanie.
You have one chance to save your life.
Masz tylko jedną szansę, żeby ocalić życie.
You must tell us the identity or whereabouts of codename V.
Powiedz nam, kim jest i gdzie przebywa V.
Are you ready to cooperate?
Będziesz współpracować? Nie. Ludzie nie powinni bać się rządu. To rząd powinien bać się ludzi. Bezkompromisowa wizja przyszłości. Twórców trylogii Matrix. V jak Vendetta. Litości nie dziś.
Oh, not tonight.